Gala Mistrzów Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego właśnie przeszła do historii, ale nie tylko dzięki statuetkom, bo to, co działo się między Katarzyną Zillmann a Janją Lesar, nagrały wszystkie kamery, a ta niesamowita chemia i czułe gesty sprawiły, że internet dosłownie zapłonął z zachwytu. To były sceny, które na długo zapadną w pamięci wszystkich obserwatorów polskiego showbiznesu oraz świata sportu, ponieważ tegoroczna Gala Mistrzów Sportu stała się tłem dla spotkania, które przyćmiło niemal wszystkie inne wydarzenia wieczoru. Katarzyna Zillmann oraz Janja Lesar znowu pojawiły się razem, a między zawodniczkami była tak wyraźna, intensywna chemia, że natychmiast przyciągnęła uwagę wszystkich obecnych na miejscu oraz tysięcy internautów śledzących relacje na żywo. Ich bliskość oraz niezwykle naturalna interakcja szybko znalazły się w samym centrum gorących dyskusji, a nagrania z tego wydarzenia rozprzestrzeniły się w sieci w błyskawicznym tempie, rozpalając emocje fanów do czerwoności. Cała ta historia i spekulacje na temat ich wyjątkowej relacji nie wzięły się jednak znikąd, ponieważ fundamenty pod dzisiejsze plotki zostały położone znacznie wcześniej. Wszystko zaczęło się tak naprawdę jeszcze zanim obie panie trafiły na wielkie gale czy prestiżowe czerwone dywany, a pierwsze poważne podejrzenia dotyczące bliskości Katarzyny Zillmann i Janji Lesar pojawiły się w trakcie ich wspólnego udziału w popularnym programie Taniec z Gwiazdami. To właśnie tam każda wspólna choreografia była poddawana niezwykle wnikliwej analizie przez miliony widzów przed telewizorami. Fani programu niemal natychmiast zauważyli, że między uczestniczkami pojawia się coś znacznie głębszego niż tylko profesjonalna relacja partnerska czy sportowa współpraca, a chemia na parkiecie była wręcz namacalna i biła z każdego wspólnego ruchu. W finałowych odcinkach programu emocje sięgnęły absolutnego zenitu, a ujęcia z parkietu, na których panie wymieniały się szczerymi uśmiechami, pocałunkami oraz gestami pełnymi autentycznej czułości, błyskawicznie trafiały do internetu jako dowód na coś więcej. Widzowie interpretowali te zachowania jako jasny sygnał, że relacja Zillmann i Lesar zdecydowanie wykracza poza ramy zwykłej przyjaźni czy czysto zawodowej współpracy tanecznej. Chociaż Katarzyna Zillmann starała się wtedy tłumaczyć, że wszystkie te czułości były jedynie elementem zaplanowanej choreografii, to komentarze w mediach społecznościowych były jednoznaczne i pełne wiary w rodzące się uczucie. Nawet po oficjalnym zakończeniu programu dyskusje wcale nie ustały, a w sieci regularnie pojawiały się zdjęcia z afterparty, wspólne wyjścia oraz nagrania zza kulis, które tylko podsycały ogień spekulacji. Każda krótka wzmianka o ich spotkaniach czy wspólnych treningach była interpretowana przez internautów jako niepodważalny dowód rosnącego uczucia, co stało się fundamentem dla tego, co zobaczyliśmy podczas Gali Mistrzów Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Kiedy Katarzyna Zillmann i Janja Lesar weszły wspólnie na salę podczas tegorocznej gali, natychmiast stały się głównym punktem zainteresowania mediów oraz wszystkich obserwatorów w social mediach. Obie panie zaprezentowały się w niezwykle eleganckich strojach, wyglądając na niezwykle pewne siebie i radosne. Nagrania z tego wieczoru pokazały je w trakcie swobodnych rozmów, gdy śmiały się i, co szczególnie przykuło uwagę wszystkich, poprawiały sobie nawzajem drobne elementy garderoby. Te drobne gesty opiekuńczości oraz intensywne spojrzenia były od razu analizowane przez internautów, którzy zauważali, że więź między nimi wydaje się być wyjątkowa i bardzo głęboka.
Na krótkich filmach opublikowanych w sieci widać było wyraźnie, że Zillmann i Lesar spędzały ze sobą znaczną część czasu, nie odstępując się niemal na krok. Warto podkreślić, że fani oraz media zauważyli ich wspólną obecność nie tylko w głównej części oficjalnego wydarzenia, ale również podczas przerw i chwil spędzonych poza sceną, gdzie mogły poczuć się nieco swobodniej. Brak jakichkolwiek oficjalnych komentarzy ze strony Katarzyny czy Janji tylko wzmagał ogólne zainteresowanie i sprawiał, że domysły na temat ich relacji rosły z każdą minutą. Gala stała się więc kolejnym kluczowym punktem obserwacji, który tylko umocnił wcześniejsze przypuszczenia fanów dotyczące bliskości obu zawodniczek, a ich zachowanie w pełnym świetle reflektorów stało się materiałem do tysięcy analiz. Reakcje internautów na to, co wydarzyło się podczas gali, były natychmiastowe i niezwykle entuzjastyczne. Fani zwracali uwagę na każdy szczegół, na sposób, w jaki się poruszały, na te krótkie, wymowne spojrzenia oraz na momenty, w których poprawiały swoje outfity. Ludzi najbardziej fascynowała ta autentyczna i widoczna chemia, która wydawała się znacznie silniejsza niż w przypadku zwykłych koleżanek z branży. Komentarze pod nagraniami i zdjęciami były wręcz zalane komplementami, a użytkownicy prześcigali się w wyrażaniu swojego wsparcia i zachwytu nad tą dwójką. Pojawiło się mnóstwo wpisów takich jak no nie mogę się na was napatrzeć, ściskam i gorąco pozdrawiam, czy też zabawne wyznania w stylu nigdy nie myślałam, że obejrzę galę mistrzów sportu nie dla sportu. Wielu fanów zwróciło uwagę na ich stylizację, pisząc, że wyglądają jak partners in crime, a inni dodawali z podziwem: dziewczyny, powinnyście dostać trofeum w kategorii absolutny nokaut wizualny. Nie brakowało też głosów podkreślających ich wyjątkowy magnetyzm, gdy są razem, ponieważ w sieci można było przeczytać komentarze typu nie było tam nikogo, kto budziłby większe emocje niż wy, piękne osobno, magnetyczne razem oraz skradłyście show, super look, najlepsza para. Internauci zgodnie twierdzili, że jak zawsze pozamiatałyście i błyszczałyście na czerwonym dywanie najjaśniej, co tylko potwierdza, jak ogromny wpływ na opinię publiczną ma ta relacja. Analiza każdej wspólnej interakcji stała się niemal codziennością dla wiernych obserwatorów, którzy śledzą ich losy od pamiętnych występów w Tańcu z Gwiazdami aż po ostatnie wielkie wyjścia. Wszystkie te obserwacje jasno i wyraźnie pokazują, że między Katarzyną Zillmann a Janją Lesar istnieje wyjątkowa i niepowtarzalna więź, która jest widoczna dla każdego, kto choć trochę interesuje się ich życiem. Ich wspólne pojawienie się na Gali Mistrzów Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego tylko przypieczętowało ich status jako jednej z najbardziej intrygujących i lubianych par w polskiej przestrzeni publicznej, bez względu na to, jak same zainteresowane zdecydują się w przyszłości nazwać to, co je łączy. Jeśli ta historia o niezwykłej chemii między Katarzyną Zillmann a Janją Lesar oraz ich magnetycznym występie na Gali Mistrzów Sportu dwa tysiące dwudziestego szóstego Was poruszyła, to koniecznie dajcie nam o tym znać. Czy wy też uważacie, że to był absolutny nokaut wizualny tego wieczoru?
Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i udostępnijcie go dalej, aby więcej osób mogło zobaczyć te wyjątkowe momenty. Nie zapomnijcie również zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek powiadomień, ponieważ będziemy dla Was śledzić każdy kolejny krok tej niezwykłej pary oraz najgorętsze newsy ze świata sportu i show biznesu. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o ich relacji i czy kibicujecie im tak mocno jak my. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia w kolejnym materiale.